Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Czy to nie jest piękny widok?
Powiadomienie, głośność ustawiona.
Tak, to rzadko się u nas ostatnio widzieć naszą gwiazdeczkę Mokusię. Tak, oto ona, zobaczcie. Wiecie, co ona robi? Ej, patrzcie, co ona wyprawia. Ona po prostu się...
Usługa, aktualizacja.
Ej, mała, nie wolno. Widzicie? To jest znak, że za wcześnie była od matki, od matki od,
Kończenie konfiguracji, Google Play.
od, odsunięta.
Dostępnych jest dwadzieścia siedem.
Ja niedawno włączyłem telefon, dlatego słychać. To jest rzadkość u nas. Ja w ogóle zrobię oddzielny audiobook. Jako audiobook już jest u nas ona miesiąc. E, dzisiaj akurat jest szesnastego sierpnia. No i jest, jest dziwnym kotkiem. Ej, ej, co ty wyprawiasz, mała? Mam nadzieję, że będzie widać. Ona po prostu niby dwa tygodnie temu, jak była, jak była Agnieszka, Agnieszka z Modżą u weterynarza, to powiedział, że e, ona ma półtora miesiąca. Guzik prawda. Guzik prawda. Ona ledwie wskakuje, słuchajcie, na, na krzesło, ledwie wchodzi, na kanapę to się wdrapuje. Ona nie jest zaradna jeszcze. To powinien być kot, który teraz powinien mieć normalnie dwa i pół miesiąca, jeżeli by było stwierdzone, że ma półtora miesiąca. Ten, proszę bardzo, jest filmik, już był na parasolu, zeskakuje, chodzi. Eee, o, fakt, że on e, trzy miesiące ma, tak? Batman. A nasza maleńka, no co? No leży. Co ty, co ty siesz mu? Jezus Maria, no na kocura się, nie? Ale śliczna, tylko taka dzikuska, zobaczcie, no. Śliczna jest. I ona potrafi po dwa, trzy dni nie ma i teraz... No leży, no się tego kota, no. Co mam wam powiedzieć? No, no kot chorobę sierocą ma, tak? Typowo. Śliczno jest. No a ten co robi? Teraz usłyszycie. Posłuchajcie. Mam nadzieję, że słychać. Ja to siebie pokazuję, bo...
No i na nich jeszcze.
Usługa aktualizacja.
O, teraz go słychać. No i kot zadowolony, nie? Kot jest mega zadowolony, nie? Tym to sposobem macie filmik, jak kotka się kotu. No powiedzmy sobie to prosto w twarz, no. Ludzie. Słyszycie to? No takie coś zobaczyć to raczej rzadkość chyba, co? Nieśmieszne dla mnie. A u mnie kiedyś, e, słuchajcie, e, e, czabułka, owczarek szkocki coli, była taka akcja. No, ten zadowolony. Nie chciała zajmować się szczeniakami. Słyszycie? Jaki kot szczęśliwy? Nie chciała zajmować się szczeniakami. I była taka akcja, że <clears throat> uciekała, a jej syn, Czakran, owczarek szkocki coli, który wtedy miał gdzieś z półtora roku, przychodził pilnować szczeniaków. No i akcja była podobna, jak tutaj. Ej, zostaw go. No ten pazury pochowane. Ej, gwiazdka. Ja wam gwiazdkę pokażę. Jezus. No słychać to? No przyszło. Ten, ten szczęśliwy. Jeszcze raz na mnie wezmę. Słyszycie to? Masakra. Teraz wam ją pokażę. Chodź. Gwiazdka, chodź. I co robił e, owczarek szkocki? Patrzcie. Chodź. No już. Ta też zadowolona. O, ta też zadowolona. Ta też zadowolona. Widzicie? O, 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 o. O, o, o. O, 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 o. O, już przyszła. Już.
E, I te szczeniaki, słuchajcie, tego półtorarocznego naszego owczarka szkockiego coli też co robiły? Ssały. On wytrzeszczał oczy, no bo tu w tym przypadku psa to jest taki długi, taki, no nie wiem jak się nazywa to jego prącie, bo on jest takie, taki w środku coś ma. Może kiedyś się weterynarza zapytać, bo nawet nigdy się nie pytałem, bo trochę inaczej to wygląda. U kota jest jeszcze inaczej, bo u kota to się nie wyczuwa kompletnie nic. U szczeniaka wyczujecie właśnie takie coś sztywne. Lub ta mała, zostaw go. Patrzcie. Ta, słyszycie ją? No, no idzie, idzie, idzie. O, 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 ogon, ogon, w, o, ogon w górę. O. U szczeniaka e, się wyczuwa, u kotów nie, ale już wiemy, bo Tomek powiedział, że on ma. Że on ma. O, o, ten się rozkłada, o, o, o. Czekajcie, nie, ona teraz jemu. Ona po prostu, wiecie co? Ona teraz jemu się... Zostaw go, ej! Jak w amoku, nawet w amoku, patrzcie, patrzcie, jak, jak w amoku jest, o, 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 o już, o. Masakra. I myśmy odrywali te szczeniaki od tego, wiecie, czakrana. I ja potem mu nie pozwalałem, bo on biedny pi, popiskiwał oczy, wytrzeszczał. No i uciekał mnie te, te, te szczeniaczki dwu, trzytygodniowe. One aż piszczały za nim, nie? One bardziej częściej znały niestety swego brata starszego o rok czasu, ni, czy tam półtora roku, niż, e, niż swoją matkę, nie? <clears throat> Matka była paskudna pod tym względem. Jak się czakran urodził, no to powiem wam, że... O matko. <laughs> Powiem wam, że ogólnie było tak, że to myśmy z nim od pierwszego dnia w łóżku spali, nie? Dobra. Kończę, kochani. A jak wy teraz leżycie? O Jezu, on teraz, on teraz tak leżą. Także nie, ona chyba mu niesie tego, tego prącika, tylko wiecie co? Ona po prostu mu się co popadnie, aby tylko mieć kawałeczek, aby mieć tylko kawalątek chociaż ciała, nie? Ale już nawet z Lukrecją e, leży wspólnie, tylko dobry kot z tego Batmana, co? Taki cierpliwy młody kociak, który kończy za trzy dni, trzy miesiące, a tymczasem jest takim kotkiem wspaniałym. No, Mokusia, tak zwana Arabella, przez Tomka nazywana Gwiazdeczka, <clears throat> też jest słodka. Tylko widać, że jest taka, jest dziwna, nie? Jest dziwna. Po dwa, trzy dni po kątach znika, potem przychodzi właśnie, mizia się z nimi. No. No pokaż pyszczek, kociuniu, chodź. Pokaż.
Pokaż swój pyszczek nam. O, o, tu. Tu ja mam i w ogóle ma dziwną klatkę, nie? Klatkę ma też dziwną ona. O, już idzie. O, już, już. No i jeszcze posłuchajcie chwilkę, jak chroboczą. No i to by było na tyle, moi drodzy. Wam życzymy miłego dnia. O, strzelają, słyszycie gdzieś tam sobie. No, a koty się nie boją. I o to chodzi właśnie, żeby nie były histeryczne. No to pozdrawiam.
Ekran start. Zatrzymaj nagrywanie.